Cześć, witajcie, witam Was serdecznie. Dziś film nietypowy, nie będzie dużo o egzotykach, a pokażę Wam roślinki, których zazwyczaj pokazuję niewiele. Zacznijmy od magnolii, to jest Magnolia Susan, magnolia, która kwitnie dwa razy w roku. Pierwsze kwitnienie widzicie teraz, poprawia je w lipcu bądź sierpniu. Oczywiście to drugie już nie jest takie obfite. Ta roślinka akurat niespecjalnie podoba się mojej żonie, ponieważ ta magnolia kwitnie, jednocześnie wypuszcza listki. Żona woli takie magnolie, które kwitną tylko kwiatem, a liście są jakby w drugiej fazie. No ta jest akurat taka, ale kwitnie przepięknie, roślina bardzo ładna, niestety bardzo podatna na mączlika, muszę pryskać dwa razy w roku. Kwitnie również rododendron. On jest również podwójnie kwitnący. Zwróćcie uwagę, że pąki są różowe, a jak się rozwinie kwiat, kwiat jest dokładnie czysto, czysto biały. Kwitnie również dwa razy w roku. Pierwsze kwitnienie teraz obfite, drugie kwitnienie w końcu lata, no już takie symboliczne, dosłownie ma kilka kwiatów tylko. Ale również roślinka bardzo fajna. Azalia, jedna z kilku, które mam na tej rabacie, już pełna pąków, puszcza już, otwierają się listki, otwierają się za chwilkę pąki. Także jeszcze moment będzie ładnie kwitła. Przed nami hortensja Annabelle. Jedna z ładniejszych hortensji, ma ogromne białe kwiaty, ogromne naprawdę, bardzo łatwo się rozkrzewia. Ta roślinka, która jest tutaj przed nami, to jest roślinka dwuletnia. To, co pokazuję w tej chwili ręką, to jest ta kupiona, a te wszystkie boczne odrosty to ja je stworzyłem, ucinając patyki hortensji na wiosnę, wbijając je w ziemię, same się ukorzeniły, no i utworzyły kolejne roślinki, będzie za chwilę fajna, duża karpa. Przed nami jaśmin. Nie widać tutaj, nie mogę wyostrzyć obrazu. A o, już teraz widać. Już pięknie pączki się zawiązały, także za chwilę będzie jaśmin bardzo ładnie kwitł. Tamaryszek. <laughs> A tu dla odmiany roślina, którą moja żona bardzo lubi, a ja jej nie lubię. No taki chochoł z tego tamaryszka rośnie. Co prawda kwitnie bardzo ładnie, w okresie kwitnienia jest bardzo fajny, ale to tylko ten czas, a później taka miotła stoi, która mi przeszkadza w koszeniu trawnika. Ale jak widać, już wszystkie pąki zawiązane, zaraz będzie pięknie kwitł. Forsycja duża, standardowa. Tutaj będzie teraz ciekawostka. To są co prawda zwykłe konwalie i zwykłe paprocie typu pióropusznik strusi, ale to są rośliny, które 10 lat temu, jak budowałem dom, chciałem je stąd wykasować. Wszystkie rośliny wykopałem, pousuwałem, kłącza konwalii również zostały usunięte i te rośliny, wyobraźcie sobie, że w kolejnych latach zawsze odbijały. Jakaś jedna zawsze wyszła przez kolejne kilka lat. I w którymś momencie powiedziałem, dobra, chcecie rosnąć, zostawiam was w spokoju. I to, co w tej chwili widzimy, to są wszystko rośliny, które urosły z tego jednego kłącza, które gdzieś tam pod ziemią zostało. One miały taką wolę życia, że aż było głupio je stąd usuwać.
Tu mała brunera, jedna z trzech, które mam. Każda z nich ma inne liście. No ta rośnie najsłabiej. To jest chyba dwuletnia, aż wstyd powiedzieć, że 2 lata ma taka malutka roślinka. No ale rośnie, no rośnie. Zaraz pokażę Wam kolejne brunerki. Tamte są zdecydowanie większe i ładniejsze. Lepiężnik japoński. No roślina również zdecydowanie do cienia. Pięknie się rozmnaża przez rozłogi. Jest bardzo ekspansywna, ale więcej powiem o nim później przy drugiej kępie. Krzewuszka. Nie pamiętam nazwy tej odmiany, na różowo kwitnie różowym kwiatem. Bardzo mocno przeze mnie obcięta. 1/3 krzewu była obcięta. Ale jak widać doskonale sobie radzi już, ma pąki kwiatowe, także da sobie radę. Kielichowiec wonny tutaj też dość mocno przycięty w tym roku. Tutaj przed nami skimia japońska, roślina, którą w tamtym roku również przesadzałem. Roślina rosła na słońcu, żółkły jej liście, niespecjalnie chciała rosnąć, miała jakieś problemy. Przesadziłem ją do cienia. Świeżo przesadzona jesienią przezimowała zimę bez żadnego okrycia i teraz na wiosnę od razu zaczęła kwitnąć. I zobaczcie, jaka zmiana. To jest roślina do cienia, koniecznie. Do cienia ewentualnie w bardzo słabe słońce, ale najlepiej w cieniu się sprawdza, co zresztą udowodniłem. W tym miejscu wybitnie jej odpowiada. Budleja. Budlei w tym roku nie przycinałem, właściwie przyciąłem tylko same szczyty, same końcówki. Zostawiłem roślinkę w wysokości 1,80 m. Zobaczymy, jak będzie taka wielka rosła. Zawsze ciąłem przy podstawie 10-15 cm od ziemi, a w tym roku postanowiłem zrobić całkowicie inaczej. Tutaj kalina przed nami również już pączkuje, puszcza świeże pędy, również dość mocno przycięta. Kalina również bardzo szybko i bardzo ekspansywnie rośnie, także dość solidnie ją przyciąłem. No jak widać już odbijają róże. Jedna, druga. Tutaj pęcherznice, czerwona, zielona, a między nimi będą te dwie brunery, o których wcześniej wspomniałem. Jak widać, tu są ładne kępy. Brunera to piękna roślina, piękna bylina, bardzo wcześnie kwitnąca, fajna, taki niezapominajkowy kwiat. Wszystko jest z nimi super, za wyjątkiem, zresztą generalnie ozdobne są jeszcze liście, nie tylko kwiat, bo liście, jak widać, każda z tych bruner ma inny wzór liścia. Największą ich wadą niestety jest, że jest to roślina cienia i to cienia dość mocnego. Wystarczy odrobinę światła, rośliny więdną. No niestety nie wyglądają wtedy estetycznie. No muszę Wam pokazać również moją namiastkę winnicy. Winogrona ładnie pączkują. Fajnie by było, jakby już żaden przymrozek przez te następne dni nie przyszedł. No bo niestety w tym momencie, na tym etapie rozwoju może mi uszkodzić roślinę. Jak widać, pięknie wszystkie oczka już popękały, otworzyły się.
Nowe latorośle. Mam nadzieję, że w tym roku, bo to winogrono czteroletnie, już wyprodukuje taką ilość gron, że jakieś tam winko będzie można z tego zrobić. Zobaczymy. Czas pokaże, już niebawem się przekonamy. Sezon już się właściwie zaczyna. A teraz pokażę Wam rośliny na rabatach mojej żony. Hortensja ogrodowa, już widać pięknie pączkuje. W tamtym roku miała mały kwiat, bo była przesadzana. W tym roku będzie chyba lepiej. Czosnki. Czosnki ozdobne już mają pączki, niedługo będą kwitły. Trochę końcówki liści są poprzemrażane poprzez te przymrozki, które były w ostatnich dniach. Końcówki liści zostały pouszkadzane, niestety. Druga budleja również na 2 metry cięta. Również zostawiłem wysoką. Tutaj widzimy floksy, lilie, to floks przed nami, z tyłu lilie. Tu kolejny floks. Tutaj penstemon na wprost. Tu krwawnica. To beliny zimujące w gruncie. Liatra również bardzo pięknie wschodzi. No, narcyzy już kończą kwitnienie. Tu przed nami ostróżka. Zobaczcie, jaka wielka już urosła. Przez te raptem parę dni ciepłej wiosny. Tak wystartowała szybko. Już przymierza się do kwitnienia. Narcyzy już kończą kwitnienie. Już to jeden z ostatnich kwiatów. Cesarska korona. No, wyszły cztery, znaczy wyszło więcej pędów, bo jeszcze młode cebulki. Wyszły cztery duże, ale miałem jeszcze żółtą i tą granatową. No niestety ta ciemna gdzieś widocznie zmarniała, ta żółta również. To są słabsze jednostki. Ta pomarańczowa jednak jest najsilniejsza, ona zawsze co roku wschodzi. No szkoda, szczególnie żałuję tej ciemnej granatowej. Ona była bardzo ładna, w pierwszym roku mi zakwitła, bardzo mi się podobała. No, muszę ją odkupić. Pustynniki. Mniejszy i większy. Ten większy niestety troszkę mu przymroziło końcówki liści. Był przykryty co prawda donicą, ale końcówki liści dotykały donicy. Gdzieś ten przymrozek minus kilka, tam minus 3 stopnie chyba było. Musiał mu zaszkodzić. Co prawda u pustynnika liście nie grają roli. Jak wychodzi pąk, to i tak liście obsychają. Kosaciec irys variegata. Jak widzicie, roślinka malutka. Jeden taki element, jak pokazuję, kupiłem 2 lata temu i przez te 2 lata wyprodukował jeszcze 3, ale jeszcze nie kwitł. No na razie mała karpa jak na kosaćca. Mam nadzieję, że w tym roku zakwitnie, zobaczymy jaki ma kwiat. Orlik, też już solidna, solidna, pokaźna taka kępka urosła. Orlik już będzie kwit za chwileczkę, już ma zawiązane pąki kwiatowe. Bardzo ładnie widać właśnie pąki. Tu kolejna ostróżka. I tutaj ten malutki z żółtymi kwiatami to jest jagodowiec. Kupiona roślinka chyba też 2 lata temu, już troszkę się rozkrzewiła, ona tworzy taką fajną kępę. Bardzo delikatne listki, delikatne kwiaty, ale roślinka bardzo ciekawa, bardzo ładna.
Tutaj mamy luteę jeszcze. Też chyba mam ją ze 3 lata, jeszcze nie kwitła. No niestety to jest efekt kupowania gdzieś tam w sklepach internetowych. Dostajemy takie maluśkie roślinki, że zanim się rozrosną, to mija kupę czasu. Akant przesadzany przeze mnie z innej rabaty i zimujący w gruncie w tym sezonie. Bardzo ładnie się przyjął. Piwonia, czy peonia, jak kto woli. Tu jest kłosowiec. Przepraszam, tawułka. Kłosowiec był wcześniej, to jest tawułka. Tutaj mamy aster alpejski, to były przekwitłe już krokusy i perowskie. Również w tym roku będą ładniejsze, bo już rozkrzewiły się rośliny i z tej karpy puszczają wiele, wiele pędów. W ubiegłym roku były takie dwa pojedyncze kikuty sterczące i kwitnące, co prawda, ale takie wąskie, śmieszne. Sasanka już kończy kwitnienie. To jest moja najstarsza sasanka, chyba 3-letnia. Ketmia syryjska startuje, bardzo fajnie, bo czym wcześniej wystartuje, tym wcześniej zakwitnie. Już ma masę pąków, otwierają się te pąki. Ona będzie kwitła w końcu lata. Ona niestety dość późno kwitnie, no bo u nas sezon krótki. Ale za to kwitnie przepięknie. Jest cała w kwiecie. No i na pergoli są dwa wiciokrzewy. Wiciokrzew żółty i różowy. Ten różowy to jest Tankreda chyba, o ile się nie mylę. A żółty nie pamiętam nazwy. Ten żółty jest dużo wyższy, ma około 3 metrów, różowy ma około 1,80 m. Maksymalne rozmiary to są oczywiście, do których dorastają te wiciokrzewy. Oba pięknie kwitną. Ten żółty powtarzał nawet kwitnienie w tamtym roku, drugi raz jeszcze późnym latem. <clears throat> Ten czerwony niestety nie powtarzał kwitnienia. Jak widać, już są pączki. No nie mogę Wam nie pokazać Gunnery. Gunnera, <laughs> pierwszy liść troszkę gdzieś dostał mrozem. Były te przymrozki zakryte klapą, ale musiała być jakaś nieszczelność pod klapą. Gdzieś tam przymrozek się jednak dostał, bo lekko po wierzchu liścia widać te brązowe plamki. Tego nie było. Także musiała zostać delikatnie podmrożona, ale nic jej się nie stało. Na razie jeszcze, jak widzicie, nie zdejmuję budy. Różnie jeszcze może być w ciągu tych najbliższych kilku dni, bo prognoza pogody zmienia się z dnia na dzień. Tam z tyłu bananowiec jeszcze też zabezpieczony. Budy stoją, Tetrapanax papyrifer już zaczął ładnie wzrost. Zobaczcie, ile liści. Filmik kręciłem tydzień temu, jeszcze był całkiem łysy, ile liści już zdążył puścić. Co prawda jeszcze maleńkich, nie takich wielkich. Tetrapanax, piękna roślina, świetnie wygląda w ogrodzie, liście prawie metrowej średnicy, robi piękną robotę w ogrodzie, natomiast ma jedną wadę, jest bardzo ekspansywny. Zobaczcie, to jest metr od głównej rośliny, proszę bardzo, jest odrost. Za chwilę pokażę drugi po drugiej stronie rośliny, też dobry metr od rośliny wyskakuje kolejny. Proszę, tu jest kolejny odrost, także no te odrosty trzeba kasować, bo za chwilę będziemy mieli całą rabatę w tetrapanaksach po prostu. Ale roślina piękna, polecam ją każdemu do ogrodu. Robi niesamowitą robotę i taka namiastka egzotyki z niej jest rewelacyjna. Do tego bardzo szybko rośnie. No i rabata z lepiężnikami.
Pokazywałem Wam już na tej malutkiej rabatce. Ta rabata ma 3 lata i z niej jest pobrana roślinka na tą drugą rabatę, którą pokazałem na początku filmu. Do tego chyba z 5 osób już obdarowałem lepiężnikiem, wysyłając im go. Tą rabatę dość mocno tnę, nie chcę, żeby mi się bardziej już poszerzał ten lepiężnik, no bo jest ekspansywny. To pamiętajcie o tym, że ta roślina jest bardzo ekspansywna i trzeba rozmnażać się przez rozłogi, przez takie kłącza i trzeba po prostu go kontrolować, żeby nie zarósł nam całej rabaty. No i robię to konsekwentnie. Poza tym lepiężnik, jak widzicie, tutaj rośnie na stanowisku takim średnio ocienionym, bo on ma trochę z rana słońca i trochę po południu. I niestety, jak słońce na niego pada, to te liście więdną. Klapią, robią się takie oklapłe, leżą na ziemi, wygląda wtedy niestety bardzo nieładnie. O, tutaj macie przykład jednego z liści, który jest akurat wystawiony w tej chwili na słońce. No taki właśnie jest nieładny. A tam z tyłu, proszę bardzo, w cieniu rewelacja. Teraz słońce, o tak jak tutaj kolejny, już robią się takie słabe. Oczywiście one wstają później, ale dostają trochę rosy i ożywają, ale wyglądają kiepsko, jak są takie właśnie słabe. Tutaj kolejna roślinka, rdest.
Tutaj przed nami kolejna roślina, to jest rdest.
Nie pamiętam nazwy, chyba Golden
Prawdopodobnie jest to Dragon A, ale mogłem pomylić nazwę, bo
Nie pamiętam nazwy, bo są dwie odmiany bardzo podobne, takie oko smoka jakby mają na liściach. No niestety roślinka troszkę przymrożona, bo zapomniałem okryć przed przymrozkami. Wszystko okryłem, o tym zapomniałem, no niestety. No jak się ma tyle roślin, to no nie o wszystkim można pamiętać. Ten trochę dostał mrozem, ale już widać, że się ładnie odbudowuje, także nie ma z nim żadnego problemu. Będzie rósł bardzo ładnie. Miskat olbrzymi. No, nawoziłem go sporo, już podlewam go też konsekwentnie. Chcę, żeby bardzo szybko urósł, jak na razie pięknie wystartował. No bo szczerze powiedziawszy, on zasłania mi tą butlę z gazem, na którą nie mogę patrzeć. Szpeci mi to ogród, no ale niestety taki mam układ i niczego tutaj nie zmienię. Przed nami teraz Arundo Donax, który mam od Jacka Masternaka. Dzięki Jacku, pozdrawiam Cię serdecznie. Roślinka, którą w tamtym roku dostałem, miała dwa pędy, znaczy była z dużym pędem już wypuszczonym, jak ją kupowałem, drugi wypuściła i przez cały rok miała tylko dwa pędy. Zakładam, że ona się ładnie ukorzeniała. W tym roku już w tej chwili wyszły dwa świeże pędy. Mam nadzieję, że będzie ich więcej. No Tetrapanax nie jest demonem wzrostu, nie jest roślina, która ona tworzy karpę latami, więc dość długo. Okryty był tylko takimi właśnie liśćmi, jak tutaj leżą pozostałości kan. I to nie okrywałem go specjalnie, a po prostu skarpy tych suchych liści kan sunęły się jakieś tam dwie i zakryły to miejsce. I tak zimował. On przezimował w gruncie, przezimował bardzo ładnie, a to okrycie to takie było niezamierzone, tak po prostu trochę niechcący, bo zsunęły się te liście kan i go lekko jakby zakryły. Ale myślę, że przezimowałby w gruncie doskonale, bez tego okrycia również.
Nie mogę Wam nie pokazać mojego ukochanego wilczomlecza. Zobaczcie, jak jest przepiękny. <laughs> Jest rewelacyjny. Te liście takie zielono-niebieskawe wręcz i soczysta zieleń tych kwiatów bosko wygląda. Jak wiecie, dokupiłem sobie jeszcze dwa <laughs> do niego do kompletu. Tutaj jeden z nich, ten czerwony obok malutki, to jest migdałolistny. I jeszcze jeden tęczowy, on rośnie pod drugą palmą. No poczekam oczywiście, jak te małe trochę dorosną. Mam nadzieję, że będą cieszyły oko tak jak ten duży od Kasi. Roślinka rewelacyjna. Naprawdę bardzo mi się podoba. No kwitnąca palma. 4 kwiaty puścił ten trachycarpus. To jest akurat chłopczyk. Agawa już też wystawiona, już jej nie będę chował. Juka rostrata, no roślina bezproblemowa, tu o niej to zawsze w samych superlatywach mogę tylko mówić. Karłatka Vulcano. Karłatka Vulcano i tu będę za chwilę jeszcze wracał do drugiej karłatki, tej zwykłej. Przezimowała moim zdaniem lepiej. To są wszystkie nowe liście, które tutaj widzicie, taką białą mączką obsypane. Rewelacyjnie wygląda. Gdzieniegdzie te stare liście są troszeczkę końcówki przysuszone, mają, może to jest ciutkę grzyb, chociaż nie przypuszczam, ale to tak minimalnie po prostu te stare liście. A zobaczcie zwykłą karłatkę teraz. Ta zwykła ma trochę większe jakby ślady. Nowe są też idealne oczywiście i też ich puszcza całą masę, bo ona świetnie przezimowała, już nie narzekam, broń Boże. Ale te stare liście, troszkę jakieś tam fragmenty grzyba widać. Trochę przesuszenia, trochę grzyb. Nowe, idealne po prostu, rewelacja. Bardzo jestem zadowolony z zimowania w ogóle palm w tym roku. Pryskałem na grzyba. Nie musiałem, pryskałem bardziej prewencyjnie. Opryskałem palmy oczywiście, a musiałem pryskać jukę. Juka gloriosa, jak widać te plamy grzybowe. W tym roku juki, wszystkie juki, które mam, za wyjątkiem rostraty, dostały jakiegoś tam grzyba. Plamy grzybowe były widoczne. Tu jest akurat mało, już część liści wyciąłem. Na tej drugiej było dużo więcej, dużo więcej liści musiałem ściąć. Ale prewencyjnie popryskałem również palmy. Na pewno im to nie zaszkodzi. Pamiętajcie, że pryskamy na grzyba wyłącznie jak jest temperatura powyżej 8 stopni, tak? 8-10 to jest optymalna. Może być trochę wyższa, nie może być niższa, bo wtedy jakby pryskanie na grzyba no nic nie da, tak? Ten środek nie zadziała. Oczywiście dzisiaj rano, i jak nie jest słonecznie, lepiej pryskamy. Pryskałem rano, jak było jeszcze pochmurnie. No teraz zobaczcie, Waszyngtonia robusta. No ona się cały czas aklimatyzuje. Te dolne liście się trochę pozwieszały, no ale trudno, nie wygląda może jakoś pięknie w tej chwili, ale dajmy jej chwilkę, niech ona się zaaklimatyzuje w tym miejscu. To jest tęczowy wilczomlecz, ten drugi cykas i tęgosz, czyli len nowozelandzki. Wszystkie te roślinki już mija 2 tygodnie od posadzenia, przyjęły się fajnie. Będzie z nich na pewno pociecha. No trzeba im teraz dać chwilę, niech zaczną wzrost. No i teraz moje rośliny, takie nasze rodzime. To jest liliowiec Dumontieri. Zobaczcie, ile ma pąków kwiatowych. Całą masę. Za chwilę już będzie kwit. On kwitnie długo, obficie i ma masę właśnie pąków. Przepięknie kwitnie.
Tutaj widzimy kilka kęp takich zwykłych, popularnych liliowców. To jest bodajże jakiś tam pomarańczowy, zwykły, później tu będzie Crimson Pirate. A tutaj te dwa ostatnie to już są bardziej odmianowe. Ten ostatni nazywa się AA in America i to jest liliowiec dwuletni. Zobaczcie, dwuletni, jedno takie malutkie kłącze, które wsadziłem, ono tylko podrosło trochę przez te 2 lata. No teraz widać, że ta szczytówka im trochę przygniła, chyba te mrozy coś zaszkodziły. Ale no niestety przyrost jest katastrofalny. No te gatunkowe odmiany rosną po prostu katastrofalnie. To jest też jakiś tam gatunkowy, a te duże karpy to są zwykłe, takie najbardziej popularne. <laughs> No ale co zrobić? No tak jest z roślinami, na których nam najbardziej zależy, że zazwyczaj właśnie nie chcą rosnąć. Tu już hosty startują, lilie ładnie wschodzą, tu obrazki włoskie, to akurat zimozielona roślina. Teraz pokażę Wam tutaj obok ruszczyka myszopłocha, a zobaczcie, to jest Arizema amurska. W tamtym roku posadziłem tutaj dwie bulwki, to jest jedna, zaraz pokażę drugą. I z tych dwóch, o tutaj jest druga w tym miejscu. Posadziłem trzy bulwki, przepraszam, z tych trzech wyszły dwie. Trzecia nie wiem gdzie jest, jeszcze nie wzeszła, może się jeszcze pokazać. A może niestety cebulkę szlag trafił. Różnie mogło być, chociaż one zazwyczaj dobrze w polskich warunkach zimują, bez żadnego okrycia, ważne, żeby rosły w suchym stanowisku. Sasanki kupione w ubiegłym roku. Tu są trzy obok siebie, była biała, fioletowa i różowa. Różowa i biała zakwitła, fioletowa nie chce. No tutaj pozostała część lilie, pozostała część liliowców. To są również te większe karpy. Te większe karpy są zwykłych liliowców, a tutaj już widzimy takie malutkie, o właśnie, to te malutkie to są gatunkowe, jakieś tam kupione takie po kilkadziesiąt złotych przeze mnie. No i oczywiście rosnące bardzo kiepsko, <laughs> jak to bywa w standardzie. Jeśli chodzi o rośliny zielone i kwitnące, to chyba już będzie wszystko. Jeszcze kilka żurawek tutaj, jak widzicie, przesadzałem w tym roku. No i ostatni rzut oka na palmy, na traszki. Na razie prezentują się najbardziej egzotycznie. <laughs> Te palmy na całej działce jeszcze nie jest obsadzona. No i to wszystko. Pozdrawiam Was serdecznie. Do zobaczenia, do usłyszenia.